Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. dwudziestego drugiego październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowane dzieci mego serca. Dzieci, jakże was kocham, jakże was kocham. Moje wezwanie jest szczególne. Chcę, żeby każdy błogosławił siebie samego, będąc świadomym duchowego znaczenia czasu, w którym żyjecie. W ten sposób wasze postępowanie będzie zgodne z tym, jakim powinno być postępowanie prawdziwego dziecka mego Syna. I zarazem będziecie błogosławić swoich braci. Dzieci, pilnie konieczna jest jedność ludzkości, zanim będzie za późno. Módlcie się za niewinne dzieci całego świata, ażeby nie były torturowane, ani nie stawały się łupem wojennym. Będziecie zaskoczeni brutalnością i przemocą tych, którzy są w stanie wojny, będąc poza krajami uczestniczącymi w wojnie. Ludzkość cierpi z powodu zamachów. Weźcie moje wezwanie na poważnie. Bądźcie czujni, przebywając w świątyniach. Zaczynają się prześladowania bez litości. Wojna się rozszerza i większa liczba moich dzieci pada łupem zła, wybierając łatwą drogę w celu uniknięcia prześladowań. Bierzcie na poważnie to, co się dzieje. Jesteście ofiarą celu terroryzmu na całej ziemi. Bądźcie czujni i trwajcie na modlitwie i zadośćuczynieniu, zwiększając swoją wiarę, wzmacniając swoją wiarę, jednocząc się coraz bardziej z moim boskim Synem. Dzieci, niebo jest rozjaśniane przez kometę. Módlcie się różańcem świętym bez ustanku. Jesteście zanurzeni w kluczowych chwilach dla całej ludzkości. Są to chwile spełnienia się moich objawień. Złe postępowanie dzieci mego boskiego Syna przyciąga ból. Woda z większą siłą pojawia się znienacka, wywołując ciężkie spustoszenia, sprowadzając na was przerażenie w mgnieniu oka.
Umiłowane dzieci mego boskiego Syna i mego niepokalanego serca. Jedność z moim boskim Synem jest niezbędna, żebyście bardziej trwali w czujności na Boże wezwania. Bądźcie ludźmi dobra. Utrzymujcie siebie w stanie łaski. W ten sposób ciągłe Boże błogosławieństwo będzie się na was wylewać. Oddanie się memu boskiemu Synowi to krok, który musicie wykonać już teraz. Walczcie wciąż o nawrócenie i żyjcie, starając się ze wszystkich sił o to, żeby przez coraz dłuższy czas utrzymywać się w stanie łaski. Błogosławię was i ochraniam. Nie lękajcie się, ale się nawróćcie. Nie lękajcie się tych, którzy mogą tylko zabić ciało, ale nie duszę. Lękajcie się lepiej tego, który może zniszczyć i ciało, i duszę w piekle. Ewangelia według świętego Mateusza dziesięć, dwadzieścia osiem. Bądźcie ludźmi dobra, a ja, wasza matka, będę was trzymać za rękę. Maleństwa, nie lękajcie się. Czyż nie jestem tutaj ja, która jestem Twoją matką? Błogosławię was. Kocham was. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, to wezwanie naszej Najświętszej Matki ukazuje nam jej nieskończoną macierzyńską miłość dla nas, jej dzieci. Przestrzega nas w każdej chwili po to, żebyśmy nie zostali zaskoczeni, nie będąc przygotowanymi. Skutki wojny rozprzestrzeniają się po całej ziemi, jak to nam mówi nasza Matka. Bądźmy roztropni, pozostawajmy uważni na to wezwanie i rozważajmy je z wdzięcznością i pokojem. Przypomnijmy wcześniejsze wezwania, przez które zapowiadano nam ten moment. Antychryst przebywa na świecie i w zal Antychryst przebywa na świecie i w zawoalowany sposób bada scenariusz, w jakim poruszają się ludzie, wydając takie rozkazy, które są konieczne po to, żeby chaos stawał się powszechny, a jego ukazanie się zostało przyjęte przez mój lud jako akt ocalenia pośród cierpienia spowodowanego przez terroryzm, wojnę, walki i głód, który będzie widmem, jakie przejdzie pomiędzy moimi dziećmi, doprowadzając człowieka do rozpaczy i czyniąc go dzikszym od zwierzęcia. W obliczu głodu człowiek przestaje być człowiekiem. Pokój, który wynegocjuje człowiek, przemienia się w przemoc. Izrael będzie cierpiał z powodu terroryzmu i, reagując z przyspieszeniem, przyciągnie cierpienie. Nasz Pan Jezus Chrystus, dwudziestego październik dwa tysiące piętnasty rok. Pojawi się pewna kometa, która wprawi w przerażenie całą ludzkość. Wy pozostawajcie w swoich domach. Miejcie przygotowaną wodę święconą. Niech we wszystkich domach będzie Biblia i w mieszkaniach przeznaczcie jakieś miejsce domu, by umieścić tam mały ołtarzyk z wizerunkiem mojej Najświętszej Matki i krucyfiks. I poświęćcie swój dom mojej świętej woli, po to, ażebym mógł w ten sposób was chronić w chwilach potrzeby. Nasz Pan Jezus Chrystus, trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnasty rok. Po burzy przychodzi spokój. Przyjęłam was u stóp krzyża, choć już wcześniej poczęłam was w mym sercu, w każdym bólu, przez jaki przeszło moje serce. Żyję, cierpię i ofiarowuję i wstawiam się za wami w obliczu wszystkich cierpień, jakie będziecie cierpieć podczas wielkich wydarzeń, które na was przyjdą.
Nie jest to cierpienie nie wydające owoców. Kościół zatriumfuje. Mój Syn zwycięża i panuje. Moje serce zatriumfuje. Do tego was przygotowuję i was prowadzę. Przychodzę jako matka i mistrzyni. Ciemność nie trwa na zawsze. Zostaje zawsze zwyciężona przez światłość. Jednoczcie się, nie rozpraszajcie się. Zastęp mego Syna musi trwać zjednoczony. Najświętsza Maryja Panna, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziesiąty rok. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne. dwudziestego drugiego październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.